W ubiegły czwartek poznaliśmy zwyciężczynię konkursu na najlepszy raciborski biznesplan. Główną nagrodę przyznano Katarzynie Jasińskiej za jej projekt o nazwie Pusty Hasiok. Dziś natomiast odwiedziliśmy pracownię pani Katarzyny oraz towarzyszyliśmy jej podczas spotkania z prezydentem Dariuszem Polowym. Zapraszam Państwa na materiał. Do konkursu na najlepszy biznesplan organizowany przez Raciborski Inkubator Przedsiębiorczości jak co roku spłynęło bardzo dużo prac. Piątą edycję wygrała Katarzyna Jasińska, której pomysł zrodził się z codziennego życia.
Nie lubię wyrzucać śmieci i chciałam zredukować ilość śmieci w moim domu. No to się udawało, wyrzuciłam plastikowe butelki, nosiłam siatkę na zakupy wielorazową, ale dalej widziałam, że mam duże śmieci w moim koszu na śmieci. To były śmieci pochodzące z chemii gospodarstwa domowego i zaczęłam produkować ją w domu. Zaczęłam też te moje produkty rozdawać znajomym, więc musiałam je do czegoś spakować. Spakowałam je do słoika i w ten sposób powstał Pusty Hasiok.
Na obecną chwilę pani Katarzyna produkuje ekologiczne tabletki do zmywarki oraz pastę do trudnych zabrudzeń. Pracuje także nad nowymi produktami, które oprócz tego, że są ekologiczne, są także skuteczne i tanie, a zainteresowanie jej produktami Zero Waste wciąż rośnie.
Ludzie na pewno bardzo się wszystkim podoba szata graficzna i to, że i nazwa produktu, a kupują też z czystej ludzkiej ciekawości, żeby sprawdzić, jak działa taka ekologiczna tabletka do zmywarki w porównaniu do tej kupnej, a w wielu przypadkach ona działa bardzo dobrze i jest porównywalna.
Katarzyna Jasińska postanowiła też wyjść do szerszego grona ze swoim pomysłem, prezentując go w konkursie na najlepszy biznesplan.
Przejrzałam dokumenty, jakie trzeba wypełnić. Miałam praktycznie wszystko gotowe, więc uzupełniłam jeszcze, dopracowałam i udało się wygrać. Miałam bardzo fajne szkolenie z inkubatora przedsiębiorczości dotyczące prezentacji biznesowych, których nigdy w życiu nie robiłam. I też tą prezentację starałam się jak najlepiej przeprowadzić, żeby przedstawić Pusty Hasiok jury i przedstawić Pusty Hasiok Raciborzowi.
Pomysł spodobał się kapitule konkursu, a we wtorek, 15 grudnia, prezydent Dariusz Polowy wręczył laureatce przyznaną nagrodę.
Dzisiejsza laureatka, czy też tegoroczna, jest osobą bardzo energetyczną. Z pasją opowiada o swoim przedsięwzięciu. Już mówiła o tym, że tą nagrodę przeznaczy na inwestycje w swoją firmę, aby powiększyć możliwości produkcyjne.
No i potencjał jest duży.
Wygraną w konkursie chcę przeznaczyć całkowicie na rozwój projektu Pusty Hasiok. W szczególności chciałabym przejść na większą skalę. Widzieliście tutaj, jak mieszałam łyżką czy to mikserem. Chciałabym kupić sobie większy mikser, mieszalnik, to już by był do 10-15 litrów oraz dozownik, żeby szybciej dozować tabletki do formy. I to jest takie kluczowe dwie rzeczy, które bym chciała zakupić za wygraną w konkursie.
Przed panią Katarzyną więc nowe wyzwania, jednak prowadzenie własnego biznesu może przynieść wiele korzyści, nie tylko tych finansowych.
Ja zawsze będę namawiał wszystkich do tego, aby spróbowali, aby wzięli swój los we własne ręce. Jest to coś niewątpliwie, tak jak już wcześniej mówiłem, dostarczającego i pewnej satysfakcji, i jakiejś takiej radości z tego, że robi się coś według własnego pomysłu. A z drugiej strony no to jest też wypracowanie pewnej takiej kultury przedsiębiorczości, tak, że zaczynamy odpowiadać za siebie, że to my kształtujemy naszą przyszłość i niewątpliwie to jest bardzo ważne.
I właśnie tej satysfakcji życzymy pani Katarzynie w dalszej działalności.